Naprawa kasków, Mateusz Kulas, polecam.
Co z nim się stało? Co z nim się stało?
Teraz pozdrawiam, widzimy się zaraz albo nara.
Siemano, z tej strony Oskar Macuk, a to jest Macuk Yard Vlog. Widzicie, jestem w moim tripobusie, ponieważ jadę na miejscówkę do chłopaków z Zakopańsko, czyli tutaj tej lokalnej ekipy. Zawsze kiedy jadę sobie w trasę albo gdzieś na miejscówki i nie chcę zabierać ze sobą jedzenia, to korzystam z gotowych posiłków w formie shake'u od YFOOD. Są to gotowe posiłki, które są dobrze zbilansowane, smaczne, no a dzięki temu są bardzo wygodne, bo są w formie napoju i taki jeden napój to jest tak, jakbym zjadł cały obiad. Mega spoko odczucie po tym na rowerze, jest dużo energii i nie ma żadnego problemu na żołądku, jest naprawdę rakieta. Polecam wam wejść sobie na stronę, link macie w opisie, sprawdzić sobie kod rabatowy Macuk dziesięć i wybrać sobie, czy chcecie taki shake, czy chcecie sobie bardziej proszki, czy może batony. I tak jak mówię, kod Macuk dziesięć to jest kod rabatowy na dziesięć procent rabatu, a my lecimy na hopy teraz. Legendarna miejscówka, już widzę rozpęd. Jeżeli chcielibyście dokładne dane, gdzie to miejsce się znajduje, to napiszcie w komentarzu, to wam podam, a my lecimy latać. Iha! Mamy tutaj zawodników. O, już Papryk wchodzi na górę, bo nie wiem, czy widzieliście po ostatnim odcinku, Papryk nie ma już swojego roweru.
Enduro Patryk.
Enduro Patryk. To dawaj jakiegoś sztuczka enduro. Uuu, Enduro Suicide.
Zajebiście.
A ty umiesz tak, Daniel, już?
Jeszcze nie. No, się okazało, że ośkarz wykrzywiłem.
W bajku.
Tak.
A ja nie wykrzywiłem nigdy. I teraz widzę, że masz nowy rower.
A ja.
Szybko sobie kupił, no chłopak biedny nie jest, no co mam powiedzieć, więc lata.
Nie bądź biedy.
No no, sztywniutko. Jak widzicie w oddali przez wirusa zdrowe chłopaki patrzą zza krat. Ale się wchodzi jako drabina, lepsze niż na jardzie. Papryk leci. Pyk. Juuu, no hander, a ty?
Shish. Nie wiem, zobaczymy co.
I leci. Daniel. Juuu. Ty jako najmłodszy zawodnik umiejący salto, co zrobisz? Zrób salto. Bang. Lajtowo. On to jest. Nagrywam cię! Pomachaj ludziom! Jedzie rakieta! <laughs> Tu w środku jest chill room. Pokaż, Daniel, jak się wchodzi, bo to jest ciekawe. Tu trzeba usunąć tą.
Tutaj macie. Ciach.
Pyk i się wchodzi tam.
Pokaż, jest folia.
No tu. Kur... Klasowo, no. Jak widzicie, mamy tą skocznię całkiem spoko, taka do treningu. Nie wiem, ile ona ma przelotu. Tu jakbyście chcieli projekt tego kickera, to napiszę wam, jeżeli mi napiszecie w komentarzu, podam wam link w opisie. Mam dokładnie, jak zbudować sobie krok po kroku taki kicker. Jeszcze jakaś taka mała treningóweczka. Spoko. O, w pociągu jadą. Iha! Ihu, ale wysoko! Juuu! Enduro. Bang! Siema tu Michu, powtórzysz? A tam jedzie Guwer. On teraz ma niebieskiego Mustanga, tam wyjeżdża, o. Widzicie? Przyjechał do nas Guwer na hopy. Co planujesz zrobić? Zrobisz to.
Olda.
Olda i to ostro wleci. Już jedna ręka puściła, dwie ręce ostro.
Juuu, Suicide. It's coming. Daniel Demczuk. Dropping it. O nie. Co z nim się stało? Co z nim się stało? Jezu. Co z nim się stało? Co z nim się stało?
Nic, no, ślizga zrobił.
A, nic. Słuchajcie, powiedzcie, czy uważacie, że Papryk powinien zostać enduro ziomkiem, który skacze na dużych hopach.
Nie.
Napiszcie w komentarzu, czy powinien zostać, czy nie. Nieważne, czy on chce.
Wyglądam jak...
Ale masz piękny kadr, chłopie, jak z Windowsa. Paluch, wyobraźcie sobie, poszedł do, do Wojtka w nielegalną strefę i przerzut ciastka mu zrobił. Co mówisz?
Wojtek mówi, że nie czuje, ale mu smakuje bardzo.
<laughs> Słuchajcie, muszę polecieć pierwszy raz i chciałem wam przy, przytoczyć sytuację, bo jeżeli jesteście świeżymi widzami, to nie wiecie. Bo kiedyś przyjechał do nas Dirtowy Bubu, swoją drogą ma być niedługo. I spytał się Daniela, jak powinien się rozpędzać na naszą hopę. I Daniel, opowiedz mu tą historię.
Wtedy, znaczy nadal nie umiem, ale wtedy jeszcze bardziej nie umiałem skakać. No to dawałem na tą hopkę z dwie korby i było dla mnie i tak za wolno. A Bubu coś tam umie, prawda? To dla niego nawet bez korby by dało radę polecieć. Ale ja mu powiedziałem dwie korby, no i wiecie jak to się skończyło. Leci.
Leci.
Leci, leci.
I
Już miał lądować, ale dalej leci.
pompa! Tak wysoko leci.
Jeden mówi, żeby nie robić nic, a drugi, żeby dać dwie korby i pompę. Dobra, daj, jedziemy. Przyjechał nasz nowy ziomal, znaczy stary, on kiedyś jeździł, a teraz wrócił, więc będzie, mam nadzieję, na odcinkach więcej go. Mateusz B M X-iarz.
S, S. Kurde, mówiłem clipbar, mówiłem.
O, co to jest za piaskownica na końcu?
S. O! To jest ten, motocross.
Po co przepłacać za jakiś nowy kask?
Właśnie.
Naprawa kasków, Mateusz Kulas, polecam.
O, ale bez kitu.
Wiecie, jak macie nowy kicker, no to on jest ładny, czysty, nie? I zawsze znajduje się ktoś, kto ma taki genialny pomysł, wysprejujmy coś fajnego. I teraz właśnie to się wydarzy i zobaczycie, jak z ładnego kickera można zrobić kicker, który wygląda jak śmietnik. Dawaj!
Ej, ja chcę pomalować.
Ej, dobra, jak coś to wyjdzie brzydko, to mnie nie obwiniajcie.
<laughs> Grzybek halucynek.
Trzeba zrobić tu przyspieszacze takie te.
Tak, dawaj, dawaj.
Dawaj, takie małe strzałki.
Ultra.
Przyspieszenie.
<laughs> Uwaga.
Nie jest źle, ale tak...
Nie jest, ej, nie jest naprawdę źle. Mogło być lepiej.
Ci kula z B M X. Pyk, ju, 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 ju. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie.
Tutaj sobie Wojtek siedzi. Nie może biedny jeździć.
Jeez.
Dobry jesteś, Kulas.
O! Nie, to nie to.
O!
Ładnie, ale powiem wam, że dawno nie jeździłem po takich kocich łbach na lądowaniu. Ale wklejone dobrze, co na pedały. Aj. Będziemy z Kulasem B M X robić whipa jeden osiem, to tutaj na bok. Dawaj, masz. Regulara to. O, jeden osiem whipa robi, patrz. Jak wiecie, mam fejko, więc spróbuję zrobić tak, żeby podskoczyć i fejką wyjechać tutaj stąd. Mogę z chłopakami zrobić challenge, może komuś się uda. Nie.
Nie zostało nagrane.
Nie? Dawaj, Mike.
Brawo!
Jest. Nie wiem.
Wariaciki, wariaciki, vlogujemy dzisiaj.
Dawaj, Daniel. Daniel vlog.
Daniel Vlog, część druga. Dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj już tam, nie latamy sobie z chłopakami, nie widzę teraz na podglądzie.
Nagrywasz?
Będziemy dzisiaj tu skakać. Fajna hopka. Zapraszam na Instagrama.
B M X, Kulas B M X na M T B. Dawaj. Wziął armatora mojego i leci. Pyk. Iha! A papryk teraz leci. Pyk, papryk B M X. Ty wyglądasz jak taki racingowiec. Pokaż te swoje shorty racingowe. Wow, wow! Papryk zakłada mój kask i wymienia się ze mną. Iha! Wymienia się ze mną potem z głowy. Puszczać ręce, no musisz puścić do tego no-handera.
Tak się, taki jest strach trochę, no bo wiecie.
No jest strach. Na tym polega skok! Kulas B M X na M T B. Pyk. Juuu! Iha! Jak oceniasz rower?
Petarda, sztosik.
Bo Amor pasuje do ramy, nie?
Pasuje elegancko.
No, czad. Pyk teraz jest wyścigowiec Enduro B M X M T B. Powiedz, jaki kask jest fajny? Enduro?
No ten, ten jest całkiem.
Jest całkiem fajny. A Papryk nie jest zawodnikiem O'Neilla, więc mówi to zupełnie. On jest zawodnikiem Converse, jak widzicie, spodnie Converse, a buty O'Neilla akurat, bo dostał.
Grałem, ale po ustawkach.
Wygrałeś. Po ustawkę, no jak zawsze, no jak u Macuka na kanale. Bang, bang. Jo! dziesięć minut na M T B, Kulas B M X zrobił bar spin. Czy to znaczy, że jeśli umiesz bar spina na B M X-ie, to możesz go zrobić także na M T B?
Tak jest.
Na ręce, zobaczcie, tu orzeł, reprezentacja.
O, reprezentacja Polski.
A to tak naprawdę w four-crossie się na B M X-ach ścigasz.
Jestem najszybszy.
Dawaj. Teraz spróbuję trójkę, nie skacząc na M T B. Ja ręczę, że nic się w tym rowerze nie zepsuje, bo to jest mocny rower. Kulas przed chwilą się mnie spytał, czy ma, czy ma kręcić na wybiciu, tak jak na B M X-ie, więc będzie śmiesznie na pewno. Dawaj! Yo, yo! Ten rower umie to sam, brawo. Bęk. Jo, brawo! Jak widzicie, sesja była bardzo udana, wiatry były bardzo piekielne, więc lecimy na Macuk Yard, biorę ekipę na furę.
Jeszcze większy wiatr.
Tak, żeby były jeszcze większe wiatry, więc nie wiem, czy to będzie jeden odcinek. Jak będzie jeden odcinek, to się zaraz przenosimy, a jak będą dwa, to nara i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Mogę ten? Siemka, ja chcę się tylko pochwalić, że nie zrobiłem olda, ale zrobię siusiaka na poduchę.
Dobra, siusiaka na podróże.
Albo będę próbował, będę ćwiczył i następnym razem robię. Znaczy teraz, ej no jeszcze nie koniec. Dobra. No to na, na pewno zrobię następnym razem siusia, y, olda tutaj, tak jak będzie następna sesyjka, czyli za niedługo. Teraz pozdrawiam, widzimy się zaraz albo nara.